We wtorkowy wieczór po bolącym oczy spotkaniu polskiej reprezentacji na mundialu nadszedł czas na lepszą rozrywkę. Grand Prix Meksyku, będące szóstą rundą piątego sezonu PFS-a. W kwalifikacjach niemałe zaskoczenie. I mowa tu nie o wynikach zawodników, a o pogodzie, którą zastaliśmy. Q3 odbyło się bowiem w deszczu, a w tych warunkach najlepiej na torze Autodromo Hermanos Rodriguez odnalazł się Tomek Poradzisz, który zdobył drugie z rzędu pole position. Tuż za nim ukończył duet Haasa, a następnie Patryk Krutyj. Ponadkilometrowy dojazd do pierwszego zakrętu powoduje jak zawsze sporo zmian w stawce. Pomimo dobrego startu Poradzisza, duet Haasa świetnie wykorzystał efekt slipstreamu i oglądaliśmy trójkową walkę o prowadzenie. Za ich plecami równie gorąco. Krutyj toczył pojedynek z Kubą Trzeciakiem i Olafem Soćko o czwarte miejsce. Pierwszym poszkodowanym został Mateusz Szypuła, który obrócony został na wyjściu z trzeciego zakrętu. Stawka była tak ściśnięta, kierowcy jechali cały czas koło w koło, że sytuacja wyklarowała nam się dopiero po przejeździe przez cały pierwszy sektor. Poradzisz długo się z prowadzenia nie cieszył, gdyż już na czwartym okrążeniu wyprzedził go Stachulec, wykorzystując system DRS na prostej startowej, który bardzo dużo daje w kwestii walki o pozycję na torze. Nie inaczej było 10 kółek później, kiedy to Poradzisz po otwarciu tylnego skrzydła ponownie zameldował się na pozycji lidera wyścigu. Na 19. okrążeniu rozpoczęły się zjazdy do boksów, a Poradzisz, Soćko i Trzeciak byli jednymi z pierwszych, którzy z czołówki zameldowali się u mechaników. Kierowca Ferrari aleję serwisową opuścił dosłownie tuż obok Kuby Rzeszuta, który zjechał okrążenie wcześniej. Tyle szczęścia, co inni w kontekście postoju nie miał Stachulec. Błąd gry spowodował, że kierowca Haasa spadł na odległą siódmą pozycję i trzeba było odrabiać straty. Długo na reakcję nie trzeba było czekać, gdyż Stachulec od razu zabrał się do pracy i na początku 27 okrążenia wyprzedził Olafa Soćko, awansując już na czwartą lokatę, a podium było już tylko na wyciągnięcie ręki. Po raz drugi w tym sezonie wyścig wygrywa Poradzisz. Drugi na mecie zameldował się Rzeszut, a trzeci Stachulec. Niestety Piotrek otrzymał aż dwie 3-sekundowe kary za silenie zakrętów, które zrzuciły go z podium na szóste miejsce. Dzięki temu do top 3 awansował Patryk Krutyj. Zwycięstwo Poradzisza i czwarte miejsce Soćko oznaczało, że to zawodnik Alfa Romeo został nowym liderem klasyfikacji generalnej.